Robię zakupy, patrzcie, ile mam rzeczy. Jestem w sklepie. Dzisiaj dzień Wigilii. No, wszystko się udało, chociaż ledwo wstałam po wczorajszym live'ie. Bardzo dziękuję za udział we wczorajszym live'ie, kochani. Zakupy już dzisiaj chyba wszystko kupiłam, co trzeba. Marysia wychodzi na przepustkę na święta. Dzisiaj i jutro, a ja będę miała gości.